Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy, moi drodzy, bardzo miło mi was widzieć w Heroesach, Heroesach trzecich, Succession Wars, Succession, chyba tak się to czyta. E, moi drodzy, jest to mod, w ogóle to bardzo, bardzo od razu duże podziękowanie do Kiszaka, ja postaram się podlinkować jego stream, na którym on to ogrywał, bo ogrywał to wczoraj. W ogóle mi podrzucił informację o tym, że taki dodatek już jest, jest na takim etapie rozwoju. E, są to tak jakby przeniesione Heroesy drugie trochę na sterydach do w zasadzie bebechów Heroesów trzecich. To znaczy mamy system bohaterów z Heroesów trzecich, mamy system rozbudowy zamków w zasadzie z Heroesów trzecich, system czarów chyba też się zmienił na, na rzecz Heroesów trzecich. Zresztą zaraz zobaczycie, bo dużo będzie widać. Przede wszystkim odpalamy sobie zwykłą grę i jak widzicie, mamy po prostu przeniesione tutaj mapy, nie wiem czym to, co to oznacza. W każdym razie jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Widzę, że chyba są nawet sportowane mapy, tak jak Brave New World widzę, że jest na przykład sportowana, jeżeli to jest to. Eee, ale jest Zima Tytanów, czy coś takiego? Titans Winter, tak, jest ta mapa. Okej, to, to nieźle. Dobra, zagrajmy sobie jakąś emeczkę. Eee, to są chyba mapy, to są chyba z kampanii? Ciężko mi powiedzieć w tym momencie. E, zagrajmy sobie jakąś tutaj mapkę po prostu tak pokazowo, bo chciałbym wam zrobić taką bardziej prezentację tego moda. Wiem, że on jeszcze ma troszkę problemów, chociaż Kiszak już mi podsyłał wersję taką chyba już poprawioną, w dużej mierze skorygowaną. E, więc nie wiem, co możemy zagrać. Zagrajmy, nie, no może Czarusią to nie będę chciał grać, tak jak zawsze nie mówiłem, Hotspot. A, nie wiem, Isle Maze, Merryman, eh. Mineral Wars, Overlord. No dajmy to Mineral Wars, załóżmy. Mogę tu wszystkimi grać? Mogę. No właśnie, bo słuchajcie, kogo mamy? Mamy, mamy wszelaką po prostu e, kupę bohaterów. Mamy Knighta, czyli taki opening zamków z trzecich. E, tutaj jak widzicie doszła jednostka Crossbowman, bo teraz mamy w końcu siedem jednostek w każdym zamku, bo w Heroesach drugich było ich sześć. Więc e, mamy, mamy Crossbowmana jako dodatkową jednostkę na czwartym poziomie. U Czarusi, bo tak zawsze mówiłem, bo byłem mały. U Czarusi doszedł Satyr na czwartopoziomowej jednostce, taka spoczko. U czarodzieja doszedł gnom, jobi gnom, no, gnom, nie wiem czy, czy on strzela, czy nie, w każdym razie doszedł na trzeciopoziomowej jednostce u czarodzieja. U nekromanty doszedł Death Knight, który chodzi na piechotę, to też będziemy mogli sobie zobaczyć. U Warlocka doszedł Beholder na czwórce, Barbariana doszedł Harpia, też doszła na czwórce i teraz zaczynają się dwa nowe, bo jest yy, Wiedźma, która jest w ogóle nowym zamkiem, jest takim odpowiednikiem Cytadeli. Ma, nie wiem, tych jednostek nie znam. Może zagramy zupełnie którymś z nowych zamków, żebyśmy sobie się z nim zapoznali. E, kogo tu jeszcze mamy? Derwisza. Derwisz też doszedł zupełnie. Meduza chyba była jako neutralna jednostka. Rogal chyba też, chociaż nie pamiętam ja. Problem jest taki, że ja w dwójkę bardzo niewiele grałem. Byłem bardzo mały, jak ona wychodziła. E, i pamiętam, że ona była u jednych moich znajomych. Bladego pojęcia nie miałem na temat tej gry jeszcze. Ja się dopiero w trójce zacząłem jakkolwiek uczyć grania w ogóle w gry komputerowe, kropka. Więc, yy, więc bladego pojęcia nie mam, jak to będzie działać. Nie wiem, jak to działają poziomy trudności. Zagrajmy sobie na wieży, dlaczego by nie.
No i mamy bohaterów, bohaterów, którzy w końcu mają skillsy, one działają. E, ciężko mi powiedzieć, na czym ja się tu powinienem skupić, ale nie wiem, która jednostka tu jest dobra w ogóle, więc zagramy, nie wiem, zobaczymy, kogo mamy. W ogóle w końcu bohaterowie mają specjalności, bo w dwójce bohaterowie różnili się tylko obrazkami. E, więc <laughs> taka informacja. Manti. Drzewce, Disrupting Ray. O, Armorer. No to wydaje mi się, że ciebie wezmę. Eagle Eye, tak. To weźmy tę babkę Don, Dorika, przepraszam, z daleka tak patrzę. Dajmy sobie surki i co? Czy golda? Artefakty. Można by i golda dać nawet. Eee, no, może pod golda sobie zagrajmy, czemu by nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, no i co? Chodźmy do gry, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Use this resources. Okej. Dostaliśmy coś. Więc nasz zamek, muzyczkę możecie skojarzyć, jest totalnie przeniesiona z Cytadeli i widzę, że układ budynków jest bardzo podobny jak w Cytadeli. Town Hall jest taki inaczej narysowany, namalowany wręcz kredką. Waspy już są z drugiego poziomu. Nie wygląda na to, że... Czekajcie, Lizard Den, Kokon wymaga tego, Aerie wymaga wszystkiego. System rozbudowy widzę, że jest tak, Captain's Quarters przeniesione, Glyphs of Fear. O Jezu, jaka czcionka jest straszliwa. Cage of Warlords, e, czyli widzę, że jest przeniesiona Cytadela, po prostu w całości. Wiecie co, może ja inaczej, wrócę do tego scenariusza jeszcze. On się nazywał jak? Mineral Wars. E, chodźcie sobie jeszcze w tym odcinku zero, odpalimy każdy zamek, żebyśmy sobie mogli zobaczyć w ogóle, co oni mają, bo, bo uważam, że to jest w sumie warta, warta uwagi rzecz. Mineral Wars, odpalmy sobie Knighta. Mm. O, w ten sposób tak wygląda jego zamek w tym momencie. Jest Crossbowman cztery osiem obrażeń. To nie jest zły ten kurde kusznik. Tego niestety nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ale te muzyczki w tle są przepiękne. Ale bardziej mnie jeszcze interesuje układ budynków. Aha, mamy, mamy normalnie już e, tawernę tutaj, to jest do chłopków budynek, a do łuczników nie mam budynku, okej. E, mamy town hall właśnie, w końcu nie możemy mieć tylko tysiąc złota, bo w Heroesach drugiej dostawał się tylko tysiąc złota. Ale są, są fortyfikacje, to był budynek, który, który miał Knight, tak. Jest studnia Pikmenów, Pikemenów, przepraszam. I stajnie są akurat to do Jousting, to akurat wszystko pasuje. I Gildia Miecza widziałem, że jest też na górze, dobra. Chodźcie, zobaczymy sobie innego jeszcze bohatera. Kogo my tutaj mamy? Jest Czarusia, tak jak ja zawsze mówiłem. No, jak byłem mały. Chociaż mi się utarło, że na nią zawsze Czarusia mówiłem. Okej, i troszkę ten satyr, cztery sześć, siedem speeda. Ty, to nawet szybki ten satyr, nawet powiedzmy. No nie jest jakimś kotem, ale... E, tęcza, co daje? Aha, szczęście podczas tego, Treasury, okej, i Crystal Garden. Czyli trochę im zostało, a Embassy jak działa? Okej, okay, działa jak ta, ich ten fontanienka, która im dawała surowce, więc dobra, to im się niewiele zmieniło. Jest ten Crystal Garden, który Sprites to jest...
Aha. A sprite to są te ich podstawowe. Okej, czyli to taka fuzja, jak widzę, że z, jak z tego, z Wrót Żywiołów. E, bo tutaj, gdyby to był bastion, to tutaj powinien być budynek do krasnoludów, czyli do cottage. E, ładna muzyczka. Heroesy drugie miały naprawdę muzykę genialną, akurat, jeżeli o to chodzi. E, co nam jeszcze pozostało? Czarodziej. Czarodziej wygląda zupełnie inaczej. Jest tak... Zawsze było tak brudno w tym zamku, miałem wrażenie, jak byłem mały. Okej. Nasz town hall jest. Library. Dobra, to jest jak u maga, to się zgadza. Sprzedawca artefaktów. A to co to jest? Aha, ściana wiedzy, dobra, to jest trójki znana rzecz. Orchard, aha, zwiększa halflingi. Dobra, czyli tyle, tu nie ma jakoś... A gnom strzela? Nie sprawdziłem. Właśnie, kim jesteś, gnomie? Trochę gra ma takie delikatne ścinki, ja nie wiem, czego to jest przyczyna, ale, ale ma. Cholera wie, co on robi ten... Pokaż, pokaż mi tego gnoma. Taka jest nieco toporna, jak była troszkę przesunięta. Może to być kwestia rozdzielczości, jaką ustawiłem, e, bo rozciągnąłem tą, że tak powiem, klasyczną rozdzielczość, bo nie chciałem jakoś bardzo zmieniać. Aha, nie macie podobnych żadnych specjalnych skilli. Nie, no nie strzela, bo nie masz strzałek. To, to, to było tak sprawdzić, Ignacy. E, dobra, jeszcze poglądajmy sobie zameczki. Co my tu jeszcze mamy? E, pom, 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 pom. Nekromanta. Jak się tobie zmienił zamek? O, critical error. E, not send report. O, i się wywaliła gra. I crash log wskoczył. Jak miło. No to uruchommy jeszcze raz. O, czyli jednak wiemy, że coś takiego może się będzie działo. Okej. Mineral Wars rzućmy sobie. Odpalmy jeszcze raz nekromantę. Zobaczymy, czy się crashuje na tym nekromancie. Nie, to już działa. Jest tawerna. Jest cały town hall jego. Dobra, co ty masz? Zmieniasz szkielety. Storm. Jak to działa? A, czyli komin, komin smrodu. Skull Pile, zwiększa szkielety, ten budynek był. Mansion to były wampiry. A shrine? Aha, nekromancja pięć. Dobra, czyli to jest przeniesiony praktycznie zamek z trójki, z tego co widzę. To akurat nic wyjątkowego tutaj nie ma. Jeżeli chodzi... A, jeszcze tych Death Knightów bym chciał zobaczyć sobie ich statsy. sześćdziesiąt hapsów. No twarde gówno, co by nie mówić. Dobre to może być. Ciekawe, czy mają te zdolności dodatkowe, te takie specjalne atak, który mają też. Obstawiam, że tak, zważywszy na to, jak dużo rzeczy tu jest importowanych z trójki, raczej zakładałbym, że to jest przeniesiona zdolność Death Knightów. Przepraszam, tak patrzę w tę stronę, ja zrobiłem lustrzane odbicie, bo nie chciałem być po tamtej stronie, bo tam bym trochę zasłaniał, więc tu zasłaniam tylko surowce, więc jak będę spoglądał, to czasami moje spoglądanie będzie w złą stronę. Bo z tym mówię, lustrzanie, lustrzanie się odbiłem. Eee, Warlocka jeszcze zobaczmy. Warlock. Ta muzyka brzmi jak, jak z Might and Magiców siódmych. W sensie w Might and Magic dużo grywałem. Czy ja jestem w ogóle z tych gości, co grywa i najbardziej lubiłem ten. Might and Magic akurat ósmego i szóstego. Siódemka nigdy nie była moim faworytem, a wiem, że najwięcej ludzi lubi siódemkę. Akurat jestem bardziej ósemka i szóstka w tej kolejności. Hall of Honor, dobra, czyli to jest Akademia z lochów, sprzedawca artefaktów też z lochu i budynek do centaurów, to było. I studzienka daje ci, aha, regenerację, a, podwaja ci manę, okej, czyli tak to zrobili. W porzo. Hydry dalej są tak bezużyteczne jak były? Powiem, hydry były tak wolne w tym zamku.
Tak, speed trzy. Jest jak ja te jednostki nigdy nie lubiłem. <laughs> Były takie biedne te hydry. Eee, dobra, pokażmy jeszcze, kogo my tu jeszcze mamy. Warlock Barbarzyńca. Barbarzyńcy doszedł... Eee, u, u, Barbarzyńcy doszedł chyba... Harpia doszła, tak, to jest ta nowa jednostka. Speed dziewięć, fajnie, fajnie. No, najszybsza jednostka mi weszła, poza wilkiem w tym momencie. Eee, I co to jest? Colosseum plus jeden do ataku. Okej, to się zgadza, jak ta świątynia była do ataku plus jeden. Co wy tu jeszcze macie? Emergency Room. Aha, czyli do ucieczki, w porządku. Freelancers Guild to jest do sprzedawania jednostek, zgadza się, i do produkcji goblinów, zgadza się. Czyli tutaj widzę, że nic specjalnego, jeżeli chodzi o ten zamek. Obejrzyjmy jeszcze już ten, ten, tym co zagramy sobie, to już go mam, ale chcę zobaczyć jeszcze ten ostatni zamek, ten dodany tak zwany derwisz właśnie, ten pustynny, który ma być, no właśnie, strongholdem? Na to by wychodziło. Sprawdźmy go. O, a to jest całkowicie nowe. Ale nuta rewelacyjna. Ja nie wiem, czy nimi jednak nie zagram. Ma dobrą nutę. Mirage. Aha, budynek jeszcze nie jest zbudowany. Dobra, okej, bo pewnie wychodzi dopiero. Sprzedawca artefaktów, Loot Wagon to do zbójów. Okej, widzę, że ten zamek jeszcze nie jest dobrze zbudowany. Jeżeli ma jeszcze jeden budynek niedziałający. Wy zapewne strzelacie? Cholera wie, kto u was strzela. No, akolici wyglądają, jakby strzelali. Anubites. Śmieszne. Śmieszne są te jednostki. Wy strzelacie? Shots, tak. Oni mają dwanaście strzałów. Ten nie ma kontrataku. Czy coś jeszcze macie specjalnego, co widzę? Nie, nie macie nic specjalnego, co widzę. A czary? A, czary są, widzę, że praktycznie przeniesiona książka z trójeczki. W porządku, nie, dobra, to wróćmy, słuchajcie, do tych bagniaków, o których mówiliśmy na początku. Przepraszam, że ten wstęp jest taki długi, ale ja, to jest dla mnie pierwsze odpalenie tego moda, tak? Jakby ja też sobie go odpaliłem teraz pierwszy raz, jeszcze raz jak mi tylko Kiszak podesłał, to sobie wrzuciłem go, żeby tylko się nim zapoznać, tak pi razy oko. Teraz ustawiłem w zasadzie mu nagrywanie i teraz się też tego uczę, więc uczę się trochę tak z wami. Eee, Kiszak chyba tłumaczył, skąd to pobrać, więc u niego w materiale powinno to być. Eee, dobra, odpalmy sobie grę, tak jak mieliśmy to zrobić. Eee, I jeżeli chodzi o nasz zamek, to budujemy co? A, nie mam hive tym razem. <laughs> Aha, bo to są Heroesy trzecie complete, bo w Hocie jest tak, że zawsze zaczynamy z drugopoziomowym budynkiem. W innych Heroesach było tak, że to trochę kwestia była szczęścia. Ale nie ma przycisku z Hoty, że mogliśmy wszystko rekrutować. To akurat trochę boli. Będzie trzeba teraz rekrutować tak, jak się rekrutowało zawsze. Czy jak już tak przywykł do tej rekrutacji, nie? Jest takie spowolnione, nie wiem, czy, czy to widzicie, jak ja mam ruchy myszką. Jest takie delikatne przesunięcie. Cmok, tak? Cmok. Cmok ulepsza inteligencję w porządku. Dobra, to daj mi tego cmoka. Eee, tobie zostawię jedną ważkę. Ale to wszystko jest takie...
Delikatnie już przesunięte. Jestem w stanie dzielić was tutaj w ten dobry sposób? O Jezu, nie ma tutaj tego szybkiego dzielenia. <laughs> Na miłość boską, H D mod, gdzie jesteś? W sensie tu jest H D mod, ale nie ma takiego szybkie, tego szybkiego dzielenia, że klikam Ctrl i dzieliło chyba, czy Shiftem. Niestety trzeba dzielić się tak. Ehm, dobra, może najpierw ty pofruń. I zbieraj to. Nie wiem, jak to działa mechanika ruchu, ale, ale chyba tak. To było do czarów, tak? To chyba tak to działało. Jezu, jacy ci bohaterowie są wolni. Dobra, zejdź tutaj z tego pola. Eee, zrób może was tu, was... Eee, jak to jest wolne. Zrób coś takiego może. O. Coś w tym stylu i pójdźmy tu. Chyba hajs, nie? A ja powinienem brać expo. Tak myślę teraz o tym. Shrine of the First Circle i... Okej, i Witch Hat. A ty z czym zaczęłaś? Armor i Mysticism. O Boże, tym jakie to jest gówniane. Your hero may have an increasable bonus if God blesses him? pięć procent na Armorera. No dobra, no to tak tazar trochę, nie? No dobra, oddajmy turę. Um, czy tu jest już jak w H D modzie, że ja mogę wybrać sobie skillsa? Nie mogę. Oto, gdzie jesteś? No super, wszystko widzę. Okej, dostaliśmy siedem drewna. Lots of archers. I tu jest lots of rangers, czyli lepsi archerzy. Su- super. Dzięki, gro. Ja nie wiem, że ich pogonię. W sensie wiem, co mogę zrobić. Thicket daje mi drzewce. To są moi strzelcy klasyczni, nominalni. Stałem się jak komputer to jest dobrym, że tak powiem, zawodnikiem. Ciężko mi w ogóle powiedzieć, ja nie, nie potrafię określić, wiecie, siły wojska tutaj w tej grze. O, dostaliśmy osiem kamienia. Protection from water. No to co, spróbujemy, nie? Najwyżej się wywrócimy. Dostaniemy jakoś srogo w łeb. Daj waita. Lizardzi dostali. Hmm. No dobra. Trochę popierdzielamy na, na łeb, ale, ale powinno to jakoś nam pójść w końcu. Hmm, strzel tam. Te kursory są takie dupnięte trochę, nie? O, jak miło. Dobra, zaatakuj tych. Spróbuj teraz tych.
Jak będzie strzelany <clears throat> z bliska. No to jest komputer na wieży, jak widzę. Niestety animacji, słuchajcie, nie da się zrobić szybszych. Myślałem, że da się jeszcze szybsze, ale to są najszybsze obecnie animacje, jakie można mieć. Więc trochę przypsik. Spróbuj teraz tę dziewiątkę. Sporo wytraciliśmy tego dziadostwa. Wszyscy zwajtują tutaj, bo ja się najpierw ruszę tym gentlemanem i zaraz dopiero się ruszę całą tą resztą ferajny. Tego chyba zablokuję. Ile ty masz? Cztery ruchów. Aha, bo to jest twój teren. Ja mam też cztery, więc może mi się uda, może nie. Dobra, to, to, to Ignacy się ruszyłeś. Ale się ruszyłeś. Widać, że kurde, legenda Heroes trzy po prostu. Tego... Kurde, nie, bez sensu. Trzeba było go nie atakować. Dobra, okej, zadziałało. Wait. Ty idź tu. Stań tu. No legenda. Ty, ty go uderzysz już. Ty, no bije trochę. Robi, robi krzywdę. Robi, robi. Dobra, udało nam się wygrać. Czar pierwszego kręgu. Blesik. To jest kopalnia siarki, ale tu jest y, kopalnia drewna tak zwana. Earth Elementals. Ja bym wiedział, jak wy silni jesteście, to było super. Lots of Crossbowmen. Jest ten kokon. Zróbmy ten thicket. Do drzewców. Jak wy silni byliście? osiemdziesiąt pięć hapsów, ok, sześć życia. Ok, czyli ty działasz po prostu jak drzewiec. To, to nie jest najlepsza decyzja w takim razie. Jest jakiś oponent tam biega. Ja bym zrobił w takim razie jeszcze Lily Pond to były żabki, a ja chcę ten kokon, bo on wydaje się, że będą dzięki temu będą kilka szybkich jednostek. Czy ty też jesteś szybki? Ale ty jesteś chyba lataczem, nie? Zaraz zobaczymy. Lizardów weź. Dobra, i weź te drzewce cholerne. Zobaczmy te jednostki. E, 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 coś, o, cokolwiek. Nie, nic. Mhm. Więc myślałem, że będziecie mieli jakieś specjalne skillsy, które po... O! O! Ta gra jest trochę drewnem. Dobra, weź... No, hajs weź. Arturius. Jest fioletowy bohater, to jest rycerz. E, bohater rycerza w sensie. Dziki tu są. Dziki to była trójka, nie? Ciekawe, czy ty już masz tak blisko tu zamek. A ja nigdy chyba Town Halla nie zbudowałem, tak się właśnie zorientowałem. Um, no dobra, zdarza się. Zdarza się i najlepszym. E, przekaż mi te mantisy. Przekaż mi lizardów. Następnie złączysz mi jeszcze... Zrób tak, zrób tak, weź tę ważkę, weź was. Zrób coś takiego i, i zobaczymy, co będzie dalej. A ty...
Tu jest chyba expy są, nie? Expy i wieżyczka, to zaraz zobaczymy. Yy, można by zbudować w sumie town hall, nie? Piąty dzień to może jeszcze wyrobi się z jakąś cytadelą, zobaczymy, jak będzie z zamkiem. Parę surowców mamy, więc nie jest aż tak źle. Super, Advanced Mysticism. Jakby... To jest zamek Warlocka, Warlocka, tak? Tu jest też żółty. Żółty i tu jest zielony. I to widzę, że ta mapka to będzie szybkie, srogie jebanko. Skoro oni już tu są wszyscy na środku. Bardzo mi się podoba, że tu stoi na przykład Several Cyclops, <laughs> czyli siódmopoziomowa jednostka obecnie. I tu są artefakty wszystkie. Więc wy wygląda na to, że tutaj będziemy... Aha. Tu jest rtęć, tu są siarki. Na tym polega wojna o surowce. Okej, dobra. Zaczynam, zaczynam już powoli dodawać, o co chodzi w tym scenariuszu. Zaczynam powolutku, powolutku łączyć sobie tutaj fakty. Zrób cytadelkę. Czekaj sobie, czy zmienia się zamek. Chyba nie, nie zmienia się. No to wygląda, że się nie zmienia. Wow, niebieski jeszcze mi tu pływa. Ja sobie nagram teraz jeden odcinek. Zaraz będę musiał jeszcze pójść ponagrywać Majesty, bo, bo mówię, bo mam dzisiaj w planach kilka rzeczy do nagrania. Więc teraz nagram ten jeden odcinek sobie i zaraz sobie zrobię przerwę od, od tych herosiaków. Pogonimy tego dzika może, co? Nie wiem, czy mam siłę na Earth Elementale. Dlatego pojęcia nie wiem, jak one są silne. No bo jedź w tamtą stronę, raczej się przydasz, jeżeli już. Będzie byłoby trochę szybciej, gdyby on mi się tutaj dropnął, bo miałbym tak średnio się czym bronić. Castle, niech będzie. No to jednostki powinniśmy mieć, nie? Potencjalne. No bo oni sobie stocznie zrobili, no tak. Tydzień jaszczurki się zaczął. Chyba powinniśmy zaatakować, nie? No tak. Tu jest Bless, mamy niby Blessa. Dobra, zapiszmy sobie grę, jak to działa. A, widzicie, to jeszcze tam save Kiszaka, przesłał mi po prostu całe pliki gry. Yy, I jeden niech będzie, ok. No to lećmy na tego dzika. No dobra, dawaj łajcika. Dziki też pauzowały z tego co widzę. No nie mają nic specjalnego i to mają nawet jeszcze taki relatywnie niski atak, mamy dwa i trzy. No to ten ma jeden i trzy, tak z całym szacunkiem. Mhm, to w dół. Śmieszne dźwięki mają te dziki, nie? siedem ruchu, a ja mam siedem. No i biję tak z dwa razy więcej, więc... O kurwa, stracę tę ważkę zaraz. Dobra, chodź tu. Dobra, zabierz mu kontratak. Jeszcze ma dźwięki drzewców i animację drzewców, widzę, spoko. Prosta strzała.
O cholera. A, zginęła mi jedna? E, może jeszcze mi żyje. Dobra, waszek trochę straciłem. Ale jesteśmy w centrum, więc możemy się już napierdalać troszeczkę. To jest budynek do archerów, ok? Czyli to jest do, do zamku. Eee, tysiąc pięćset złota na dzień. Okej. Okej, dobra. Dobra, i te jednostki nie mają upgrade'ów. To jest jak w dwójce. Nie wszystkie jednostki w dwójce miały upgrade'y. Zajebiste. Strasznie się jaram. Strasznie fajnie oddaje tej klimat dwójki. Dobra, ile mamy nagrania, słuchajcie? Mamy dwadzieścia dwie minutki. Dobra, to myślę, że oddajmy sobie tutaj turę. Kręcą się wrogowie. Siareczka, młyn. Yy, I co? I myślę, że to będzie dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj skończyli. Więc co? Ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Cześć!